I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you.
Dzieńdoberek moi drodzy, witam Was w moim kolejnym filmiku. Właśnie przyjechałam z Lucy do fryzjera. Lucy jest już takim borciuchem, jest już tak zaniedbana, że po prostu masakra. A więc na ten długi weekend chcę, żeby była ogarnięta i ładna. Zaraz wracam do domu, bo Sobcio będzie wymieniał mi opony na zimowe, a więc fajnie, no bo już mamy połowę listopada, wypadałoby to zrobić. Jak pamiętacie, z zimowymi oponami jeździłam dosyć długo, no bo musiałam przebić, <laughs> żeby uszkodzić, żeby mi wymienił, a więc kupił mi nową oponę, udało się znaleźć taką samą, kupił mi zimóweczkę, będzie dzisiaj to robił. Nie sam, bo zamówił pana, mamy takiego sąsiada, który się tym zajmuje mobilnie, a więc on już przyjeżdża do nas któryś raz, no więc będą wymieniać. A tu oczywiście mój strach na wróble. Lucy, nie bój się, będziesz ładna. Po strachu ty. Nie bój się. Jest już taka brudna, że jak wchodzi na mój dywan, wcześniej tak tego nie było widać, a teraz po prostu widać borciucha. A ja nie potrafię sobie jej tak wykąpać porządnie, jak ta pani tutaj, jak ją obcina od niej, wraca taka śnieżno-biała. To pewnie kwestia kosmetyków. Ja też używam szamponu dla Maltańczyków, dla białego psa, do białej sierści, ale u mnie to tak nie wygląda jak u niej, więc idziemy, zaniosę Lucy. Muszę skoczyć do Sinsaya, zwrócić piżamę, bo zamówiłam sobie i jest za duża. Mniejszy rozmiar już sobie zamówiłam, a tą chciałam zwrócić. Autko pięknie umyte. Powiem Wam, że już takiego brudasa miałam. Jednak białe auto mega brudzące na jesień i zimę, ale umyłam. Błyszczy się. Można jeździć dalej do pracy, bo już było wstyd. Mamy poranek. Dziewczyny sobie tutaj szaleją od rana. Lucy z Nikolką w łóżku. Nie, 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 Nikolka, bo jeszcze na nią skoczysz. Absolutnie takich rzeczy nie robimy. Pokaż, Lucy, pokaż, jaki ty masz ogonek.
Ała.
Sobcio chciał, żeby Lucy miała taki szczurowaty ogonek. No tak mi się ten ogon nie podoba. A on jest... Chodź, pokaż ten.
Nie, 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 nie wychodź.
Nie. Lucy, tu! Pokaż ten ogon.
Miała taki fajny pędzelek, a teraz ma taki, o, szczurowaty. No nie mój styl ogonka, ale mąż sobie zażyczył, żeby nie miała tego pędzla, jemu się ten pędzel nie podobał. Więc jak widzicie, dwójka dzieci. Proszę bardzo. U majstra flaga 11 wisi. Przyjechaliśmy z Andrzejem. Andrzej będzie tutaj kopał.
Muszę schować kluczyki, żeby nie wpadło mi do tej dziury.
<laughs> Daj mi. Dajesz mi?
Nie.
Andrzej będzie tutaj zakopywał. Kolejna dziura. Jezu, jak to słychać, nie?
Głęboka dziura.
Straszne to, że to tak głęboko. Pomóc ci? <laughs> Nie no, tego piachu jest za mało na tą dziurę. Jezus Maria, jakby się powiększała ta dziura. Słyszysz to? Ale tak zawsze jak te dziury zakopowałeś, to tak było? Masakra po prostu. Mieliśmy z Sobciem sobie tu przyjechać na zachód słońca, posiedzieć. Nie? Taki był plan. Bardzo ładne mamy tu zachody słońca. O, już chlupie. Zaraz mi po japie będzie chlupało. Muszę się odsunąć.
<laughs> Po białej kurtce chlom.
<laughs> No. A oto i ja. Patrzę, czy nie jestem... Jakaś taka jestem napuchnięta w tej kamerce twojej.
O, będzie uciekła.
No to uważaj. Ale wieje tu u nas po prostu, że ho, ho. Nie jest źle. Starczyło ci.
Nie no, na razie jest taka. To wpadnie tam gdzieś. Na razie się zrobiło takie bajoro.
Bajoro. No i 4 dziury na działce i z żadnej nie wypłynęła woda. Nieciekawa sytuacja. Ale wszyscy mówią, że musi być tylko na przykład nie na 30 metrach, a na 100. Czemu ci nasi nie kopią głębiej?
Nie wiem.
No właśnie.
Ja się na tym nie znam.
Może trzeba innych Andrzei wziąć. Co?
Nie wiem.
To jest myśl. Wziąć innych Andrzei, niech sprawdzą. Tylko tym drugim Andrzejom nie można mówić, że tu nie ma wody. <laughs> <laughs> Żeby myśleli, że jest. To wtedy znajdą. Ale naprawdę jest tak zimno. Jest masakrycznie dzisiaj zimno.
No to masz szpadelek, zaraz ci będzie cieplutko.
Nie chcę, nie chcę. Kop sobie kop, nie przeszkadzaj sobie. <laughs> Ale zobaczcie, jestem po usunięciu tego makijażu permanentnego i w takim świetle będzie lepiej widać, że już całkiem nieźle wyblakł. Pani powiedziała, że po takim usuwaniu około miesiąc, półtora będzie się to wybarwiało stopniowo. Ja jestem tydzień po usuwaniu, a więc jeszcze za wcześnie, żeby mówić o efektach. Jeśli chodzi o koszt usuwania takiego zabiegu, to kosztowało mnie to 100 zł na brwi, a więc niedużo. Może będę musiała jeszcze raz czy dwa ten zabieg powtórzyć, ale ogólnie jestem zadowolona, że się podjęłam usuwania tego, bo już mi to przeszkadzało, albo bym musiała zrobić nowy, albo właśnie usunąć. Mój Andrzej się zmęczył. Mój Andrzej już padnięty tutaj stoi. Andrzej, weź no się za robotę.
Jeszcze nie takie rzeczy z Andrzejem żeśmy robili.
Weź no się, Andrzej, za robotę, bo Kundzi zimno.
To dawaj.
<laughs> Wyobraźcie sobie, że Sobcio jeszcze ma jakieś gruzy do stłuczenia młotkiem. I mówię, chodź, przejdziemy się. Te gruzy są dosłownie 10-20 metrów dalej. A mówi, że podjedzie samochodem. No niesamowity jest ten mój chłop, naprawdę. Ej, bo zaraz tu... Aaa! Co ty robisz? Jak się przewróci samochód? Jezu! Ty jesteś nienormalny.
Trawy nie trzeba będzie kosić.
Zwariowany wariat. No. Zobaczcie, jedziemy, jedziemy, jedziemy i zaraz wam pokażę, gdzie ten gruz pierwszy. <laughs> Jest naprawdę 10 metrów. W odległości 10 metrów. O, jest, jest, widzę go. No był.
No dobrze, ale ja muszę stanąć, żeby mi nie prysło w samochód.
Aha. No, więc zobaczcie. 5 kroków by przeszedł.
A tam dalej też jest.
Ale nie, no trzeba podjechać. Andrzej!
Co?
<laughs> Dawaj!
Chodź, będę zabierać te druty.
O, będzie ten! Do tego, do go-karta.
<laughs>
Zobaczcie, jak znalazł. Kratka będzie, będzie. O, tutaj peruka mojego męża w bagażniku, zobacz.
Oż ten mój wariat lubi się przebierać. <laughs> Ej, bo mnie zaraz... Samochodu było mu szkoda. A mi zaraz w twarz przywali. Z tymi gruzami.
Będzie chodź.
No powiem wam, że naprawdę świetne tutaj są druciki do... Naprawdę mi się zaraz się w oko odpryś. Ej, bo mi prysło tu.
Muszę to rozbić, coś w koło wbić później.
No tak, lepiej w oko. Co tam koło?
No taki drut mi się wbił w ten, pod samochodem tak, w te plastiki. Można by tam wywieźć, pewnie się zabetonuje kiedyś.
Tak, żebyś samochodem wjechał i potem driftował, żeby ci się w głowę wbił.
Zarośnie w trawie. O, jaka fajna blacha.
No normalnie perełki tutaj są. Naprawdę, jakbyś tu jeszcze trochę spędził czasu, to byś... Zobaczcie, ile złota. Ile wspaniałych rzeczy można do domu przywieźć. Nie chcę nic mówić, ale pakujemy tutaj te druty do bagażnika. I widzę tutaj sąsiedzi w oknie na parapecie. Patrzą i myślą sobie, o, złomiarze BMW przyjechali, <laughs> pakują złom. Nie? No zobaczcie, ile sobcio towaru tutaj ma.